Witam wszystkich. Dzisiaj 14 listopada. Pryskam jeszcze pszeniczkę Quellexem. I no myślę, że to już jest ostatni moment, bo już nadają jakieś mrozy. Mogą już przyjść jakieś mrozy, więc ostatnie zabiegi i chowamy opryskiwacz. Tak wygląda tutaj bezorkowo. Tu jest Ritter, tak, Ritter. Ritter i tu jest posiane 350 sztuk na metr kwadratowy. Tak to wygląda. I jeszcze zaraz pojedziemy, to wam pokażę tam na tej łące, jak wygląda na łące. Ale rzepaku widzę tak poschodziło, malutki, taki drobniutki. To dobrze, się zlikwiduje go, będzie mniej samosiewów. Zobaczcie, troszkę jest taka jakby pożółknięta. Nie ma żywego koloru zielonego. No jak to po łące. Da się wapna. Mam tego Nordkalka, to tutaj przyjadę, sypnę pogłównie i powinno się poprawić. Witam wszystkich. Musiałem zobaczyć, na czym ostatnio skończyłem nagrywać. Gdzieś mi się kamera zapodziała. Dopiero ją znalazłem. Sobota. Pogoda nam się zepsuła trochę. I tak. Opryskiwacz przygotowałem do zimy. Umyłem i ciągnik też od razu. Ale chyba za mało płynu, żeby chociaż coś tutaj kapie, płyn czuć, ale gdzieś patrzyłem. Nie, może nie. Może doleciało wszędzie. Płyn przez dyszę puściłem też. Całe opryskiwacze przez dyszę. Nie chciało mi się tutaj, zresztą zamarzało mi wszystko jak zwykle. Bo to trzeba byłoby tutaj zaworki puszczać i to gdzieś jeszcze zostaje. Zazwyczaj woda. Muszę go odczepić. Chciałbym sprawdzić też ten mulcher. No i też pojawia się pewien problem, bo ten zaczep jest za krótki i no za krótki, no przede wszystkim jest za krótki. Bo jak go zaczepię do John Deere'a na pitona, to nie skręcę kołami w ogóle, bo koła ciągnika będą mi zaraz tutaj wchodzić. Więc przydałoby mi się tutaj <clears throat> przydałoby się to ciągać na tak, tutaj łącznik już kupiłem taki. Rurkę jeszcze tylko muszę włożyć.
Przydałaby się jakaś belka zaczepowa, żeby to na belce transportować. Tutaj na podnośniku. Ja mam takie z 60, ona jest za wąska, nie, te belki są za wąskie. A może ktoś ma na sprzedanie z jakiegoś MTZ albo jakąś taką większą, żeby miało tam 80 kilka, ile tam, 80 coś centymetrów, żeby miała chociaż szerokości. 85 czy 87. Taki standard to jak tutaj, nie? Wiecie. Taką szeroką. I co? Muszę to nasmarować, sprawdzić olej. Pojadę może sprawdzić, jak to funkcjonuje. Do pasków mi się nie chce zaglądać. Zobaczymy, czy się nie będą ślizgać, czy będzie to chodziło. Co jeszcze? Powietrza. No, z lawetek zjeżdżałem, to miałem trochę problem, bo koła nie są w takiej samej, no, w takim samym poziomie tutaj. I tutaj oparło mi się o lawetę. Trzeba było podkładać pod koło tamto chyba. Nie, czy to, bo to zaczęło zjeżdżać. To pod to musieliśmy coś podłożyć, żeby wskoczył wyżej. Dobra, co jeszcze? A, opryskiwacz Bertu schowany do garażu, bo ugiął mi się wałek. I właśnie muszę tam pójść. Tylko tam mogę zrobić i po nocy. Wyjąć wałek, chociaż i tak teraz muszę czekać na odwilż, żeby po prostu go tam zalać płynem. Chociaż nie wiem, jakiś kupiec jest chętny, więc... No ale tak go teraz w takim stanie nie powiozę, bo jest mróz, żeby nie zamarzła pompa. No i tyle. Próbujemy ten mulcher. A dzisiaj sobota, dobrze, że u rekinów było otwarte. Takie coś na szybkiego wykombinowałem i to po prostu spawam. Obetnę te gwinty, spawam to w belkę i sobie poszerzę. I no, poszerzę sobie po prostu belkę zaczepową, jakąś z 60. Olejek jest czyściutki. Wprawdzie nie wylewał mi się, jak okręciłem korek, ale tylko tak włożyłem troszeczkę i jest. Więc nic nie będę na razie kombinował. Może ono też jeszcze do góry jest ta strona zadarta, więc dlatego nie wyleciało, ale olej jest czyściutki. Przesmarowałem tu, gdzie się dało. Zaraz zaczepiamy i zobaczymy, co tam jeszcze jest do przesmarowania od spodu.
Tutaj przedłużyłem sobie takimi tymi no, końcówkami. Na zaczep powinno wystarczyć, powinno to wytrzymać. Dobra, próbujemy podnosić. O, widzę, tutaj na tych śrubach się rusza. O, trzeba będzie użyć klucza Milwaukee i to dopierdzielić. Chyba że się już nie da. To podkładkę trzeba będzie dać, bo może być gwint już wyrobiony i nie dać się już dokręcić. Także już widzę pierwszą nieścisłość tutaj. Dobra, ale podnosimy. Dobra. Dobra. Kurde. Ugięte chyba to jest troszeczkę. O, dobra, pasuje teraz. I co, i co, i co? Obciążnik z przodu tonę mam. Tonowy. No, elegancko. Dobra, zaraz spróbujemy to włączyć. No i mamy pierwszy delikatny problem. Wałek i tak tu jest krótki, ale musiałem go mocno do góry podnieść, żeby go założyć. Tak. Nie, dobrze jest. Na styk. Tylko że nie wiem, czy nie będę musiał go jeszcze skrócić, chociaż centymetr, bo żeby to dobrze pracowało, musiałbym jeszcze skręcić tutaj łącznik. I on się tutaj zejdzie wtedy pewnie. Kurwa. Zaraz to spróbuję. Najpierw spróbujemy go włączyć. No w sumie to tak może być włączony. Tak może być. Ziemi nie dotyka. Dobra, teraz będzie pierwsze włączenie. Nic tu nie spadnie. Tutaj będzie się kręciło. To musimy zabrać.
Pierwsze włączenie. Otwierać szybę czy nie? Otworzymy, może że nic mi się nie stanie. 540. Dobra. Próbujemy powolutku. Jest! Gówno użyło. 2000 obrotów. 550 wałka. Jakoś wibracji na szczęście nie ma. Są trochę wibracje, ale takie w pewnym zakresie może obrotu. O, o. Łożyska jakoś nie buczą. Przekładnia chodzi w miarę cicho. Muszę pojechać pole, próbować. Niestety, ale dla bezpieczeństwa będę musiał jeszcze, wiecie, troszeczkę tu skręciłem. Po prostu wyprostować muszę tutaj ten wałek, bo on tutaj jest ucięty krzywo, żeby po prostu nie uszkodzić sobie tutaj wałka u siebie, bo jeszcze podejrzewam, że będę musiał, no teraz ono się spiera na tym kole jeszcze, ale podejrzewam, że będę musiał jeszcze przodem dać troszeczkę niżej, więc będę musiał tu wyrównać ten wałek jeszcze. No, a tak poza tym jest ok. Jest ok. Jest ok. Tylko jeszcze coś miałem zrobić. Muszę podnieść do góry. Muszę podnieść do góry i zobaczyć, Czy tam są kalamitki do smarowania jakieś pod spodem. A jeszcze chciałem wam powiedzieć, że ta smarownica to jest smarownica Presol z Zenoxa. Spisuje się świetnie, zobaczcie, tyle już czasu i bardzo dobrze pompuje. Nawet końcówka jeszcze jest ta sama. Nie zepsuła się końcówka. Nie zmieniałem jeszcze. Kurde, nie mogę znaleźć tutaj kalamitki. I teraz pytanie, czy tu są łożyska bezobsługowe? Jak myślicie? No to gdzieś z każdej strony patrzę, rękę wkładam. Powinno być gdzieś na wierzchu, jakby było, no, jakby to było smarowane, to by było na wierzchu. Kurde, <laughs> właśnie wsadziłem chyba w gniazdo palca, tylko że jest zimno i <laughs> poczułem coś miękkiego. Że jest zimno i one są chyba już, no, pozasypiały. A jak? O kurde, masakra. <laughs> Nieźle. Włożyłem rękę, nadusiłem, poczułem takie coś miękkiego i tak mi się skojarzyło, że to chyba to. Tu jeszcze jakieś noże widzę, czy to co to jest? Kurde, no. Nie ma. Nie ma, objechałem ręką dookoła. Nie ma tutaj. Nie ma kalamitki. Nie ma kalamitki. Dobra. Jak nie ma, to nie ma. Muszę tylko napompować jeszcze powietrza w koła. I którą mamy godzinę? O, 13. To samo zjem obiad i pojadę wypróbować to. U siebie nie mam kukurydzy wykoszonej, ale Michał ma wykoszoną kukurydzę, więc tutaj niedaleko pojadę i u niego na polu sprawdzę. Znaczy nie ma wszystkiego wykoszonego, chodzi o to, że zaczął kosić. Tu jeszcze są, ale to raczej to jakaś uszkodzona ta kalamitka jest. Ale to właśnie, zastanawiam się jeszcze, czy tutaj Czy to zrobić na tym, żeby te koła skręcały? Czy żeby te koła były na sztywno? Jak myślicie? Jak myślicie? Tam tu smaru napchał. Ja bym tutaj smaru napchał. No, bo to się tylko jedno wyciąga. Jeszcze zabezpieczenia mam, muszę poprzynosić, pozabezpieczać. I tak się zastanawiam, czy to zrobić na... Zresztą wszystko wyjdzie w polu. Na próbę na razie nie będę smarował. Zobaczymy, jak wyjdzie, że trzeba będzie na kołach skrętnych robić, to wtedy tutaj wyciągnę, nasmaruję. Chociaż nie wiem, czy to się da ruszyć. Widzę, że to jest, będzie problem chyba. I wtedy jakoś ten bolec trzeba by było, żeby się nie ruszał. No, bo to można i tak pracować, i tak w sumie chyba. I na sztywno, i żeby one sobie skręcały. Ta jedna sanka coś nisko wychodzi. A tu nie powinno się inaczej przestawiać na transport? Nie, chyba nie. No nic. Tak to wygląda, tak to mi wyszło. To może się tak wykręcić, ale to na razie, aby na próbę, a później coś jeszcze wykombinuję tutaj innego chyba. Patrzcie, jak rzepaczek Floretta wygląda. Rewelacyjnie. No, tak to się tutaj, tak to się ciągnie za mną. Elegancko. Dobra, jakoś udało się. O. Noc zastała. Oczywiście, z tego względu. Czekajcie, bo jeszcze nie wiem odległości jakiej trzymać. Były małe problemy z bolcem. Ze sworzniem dokładnie z tego, z koła nie mogliśmy wyciągnąć. Oj, czekajcie, bo w ziemię idzie.
Nierówno jest. Powiem wam, radzi sobie nieźle. Tylko nie można, o zobaczcie na środku, nie widzicie chyba. Nie można brać rządka na środku ciągnika, bo tam jest przerwa i wtedy tego rządka nie sieka. Ogólnie radzi sobie elegancko, mam nawet go teraz na 540 Eco. 1700 obrotów, 520 obrotów wałka, 6,2 na godzinę. Czekajcie, Michał siądzie.
No i jak to idzie?
Bardzo ładnie. O. No i tak, 6,2 na godzinę, 540 Eco, 1700 obrotów. No. No ładnie to idzie. Leciutko ma, wiesz? Myślałem, że będzie ciężko, bo to... No spróbujemy szybciej. 7, 4. No, elegancko. Dobra, ustawiłem sobie nawigację. Ustawiłem sobie na 4,3 metra. Zobaczymy, jak on będzie. Ale chyba dobrze się zgrywa, bo idzie. Idzie po środku rządka. Znaczy no, dwa rządki pod siebie ładnie bierze. Na nawigacji siane i teraz się zgrywa, bo z ręki wziąłem punkt AB, przejechałem środkiem siewnika i zgrywa się. No zobaczymy, jak będzie jak ten, ale tak jakby tak miało być, to było zawaliście. Bo zobacz, przejechałem tym, dwa rządki, dwa te minięte i zobacz, jak ładnie środkiem idzie. No, elegancko. Bo właśnie o to chodzi, żeby nie trafiać rządkiem na środek ciągnika, czy tam mulczera, bo jego wtedy nie ścieka. No, tutaj się coś trochę przestawiło i teraz zobaczymy, czy będzie mijał. Tak, widzisz? Trafiło kawałek na środek i nie posiekało go. No, tu się przesunęło, na końcu pola się trochę przesunęło i trafiło na środek. No i też te sanki trochę widzę, no, trzeba będzie chyba ich jeszcze wyregulować, bo suną resztki i co chwilę wypluwają. Ale zawaliście wam powiem. Trafia w rządki. Trafia w rządki ładnie. 6 rządków na raz ścina. Zawaliście.
Tak to można robić. Dobra, zjeżdżamy już. Nie zrobiłem tu całego pola, bo jeszcze paliwa zabrakło. Wskaźnik ten nie działa, pokazuje, bo jak ono zejdzie poniżej połowy, a tutaj zaraz na połowie się zatrzymuje. I zatrzymuje się i wiedziałem, że może być mało, ale myślę, przyjedziemy tutaj tylko na próbę, to wystarczy. I musieliśmy jeszcze jeździć paliwa nalać. I już się złożyliśmy, jadę do domu. Także wszystko sprawdzone, jest elegancko. Ładnie. Michał też zadowolony, jak to wygląda, jak to pracuje. No i to by było w sumie tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć.